Witajcie kochani na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Na początek chyba projekt trzysta sześćdziesiąt, tak mi się wydaje, będzie najlepiej. Więc kolejny element. I dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Oczywiście ja wszystkie te elementy będę musiała jeszcze ym, jakoś tak uporządkować, bo w powietrzu przyczepianie to, to jest bardzo ciężka sprawa. Poza tym będzie wszystko, tak mi się wydaje, ok. Ta druga strona też jest jeszcze do dopracowania, jest to jeszcze naprawdę sporo pracy, ale dobra, będziemy po kolei sobie wszystko tutaj robić. Od czego tu by dzisiaj jeszcze zacząć? Projekt mamy za sobą. Może zacznę od stylizacji, którą mam na sobie, więc nic tutaj nie jest nowością, wszystko znacie. Leginsy to już wiadomo. Natomiast tak, koszulę już Wam też kiedyś pokazywałam, tylko trochę w innej stylizacji z pomarańczową spódnicą. Ale w tej właśnie mojej dzisiejszej odsłonie wystąpiła bransoletka, a jej Wam nie pokazywałam. I to jest taka bransoletka jesienna, jest przepiękna. Ja ją dostałam w prezencie. Nie pokazywałam jej czemu, dlatego że no, ona jest typowo taka na jesień i to jest taki klimat jesienny i latem jakoś tak no nie bardzo mi pasuje, natomiast zobaczycie, jaka ona jest przepiękna. Tutaj jest co opowiadać w ogóle, bo dzieją się tutaj naprawdę cuda na tej bransoletce. Są liście, mamy tutaj takie chyba jagody, ja się za bardzo nie znam, ale dobra. Ogólnie maliny, żołędzie, nawet jest grzybek, taki muchomorek. Ale co najcudowniejszego jest na tej bransoletce, słuchajcie, to jest orzeszek, to jest połówka orzecha włoskiego i w środku śpi sobie wiewiórka. No to jest po prostu przesłodka. Ta bransoletka jest też ulubioną bransoletką mojego synka. Mówię, no on ogólnie wiadomo, jest chłopczykiem, nie nosi bransoletek, ale wiecie, jest dobra przy tym zabawa. Jak mama ma tyle skarbów różnych, no to ta bransoletka jest jego faworytem numerem jeden i jak dzisiaj widział, że wyjęłam tę bransoletkę i chciałam, i sobie tutaj położyłam, przygotowałam, że będę ją pokazywała, no to chciał mi ją po prostu zabrać, ale wytłumaczyłam mu w, jak, w jakiś taki mm, najbardziej prosty sposób, że chciałabym tę bransoletkę synku pokazać też innym paniom, bo jest naprawdę bardzo fajna i w ogóle innym tutaj um, osobom. Także zrozumiał, pozwolił mi, a powiedziałam, że po filmie będziesz mógł się tą bransoletką pobawić, bo jemu najbardziej się tutaj podoba ta wiewiórka, która tutaj śpi, on tak się, wiecie, rozczula nad nią. No i naprawdę ta, ta bransoletka jest rewelacyjna, jest tak dopracowana, jest dziełem sztuki, jest po prostu przepiękna i zostanie ze mną na zawsze.
No i kochani, jeszcze w dzisiejszym filmie pokażę Wam projekt swój, który został przeze mnie już skończony. Tak się zawzięłam ostatnio, że przyspieszyłam i pomyślałam sobie, dobra, godzina dłużej, nic mi się nie stanie, jak nie pójdę spać, mimo że jestem chora, ale pomyślałam sobie, nie, ja już mam dosyć leżenia, na, dla mnie dwa trzy dni w łóżku to jest po prostu dramat, ja muszę coś robić, więc musiałam to, to sobie tak odbić, że tak powiem, i sobie posiedziałam trochę dłużej i skończyłam ten projekt. Niby tam nie było wiele rzeczy do robienia, ale jednak trochę było. Już Wam pokazuję, co takiego udało mi się stworzyć. Więc tutaj chodzi mi o ten przepiękny płaszcz, który jest płaszczem szlachetnym, jest to płaszcz wełniany, ma przepiękny zielony kolor. I tutaj na kieszeni znajduje się paw. Paw jest moim ulubionym ptakiem, jest moją inspiracją, uwielbiam pawie, mogłabym się na nie patrzeć godzinami. Poprawia mi się humor, nawet cieszę się, tryskam radością, jak patrzę na te piękne stworzenie. Jest przecudowne. Z tyłu natomiast płaszcz w ten sposób się prezentuje i tutaj mamy większego pawia. I słuchajcie, to jest taka ramka. Ja zrobiłam takie po prostu obrazy na tym płaszczu, dwa. Jak widzicie, nie jest tutaj nic napstrzone, tak jak no nie każdy lubi. Ten, ten mój taki przekaz, czasem jest wszystkiego dużo, ale ja tak lubię, ale wszystko jest przemyślane. Natomiast tutaj chodziło mi o to, żeby głównie skupić uwagę na tym właśnie obrazie, na którym znajduje się ten przepiękny paw, nawet dwa pawie. Więc w momencie ubrania takiego płaszcza chciałam, żeby na pierwszy rzut, tak właściwie ktoś patrząc na ten płaszcz, nie wiem, na osobę, która ten płaszcz ma ubrany, żeby widział ten piękny obraz, po prostu, żeby on zabierał e, tak jakby wszystko, czyli ym, jak to wytłumaczyć, e, czyli po prostu skupiał największą uwagę e, osoby, która na ten płaszcz patrzy. O, może w ten sposób. I teraz e, tutaj są takie koraliki, one też są e, koraliki, one są duże, to są takie e, drewniane, duże jakby elementy, które są nawiązaniem do tego pawiego ogona i tu są praktycznie identyczne kolory. Jak się przyjrzymy, to, to właśnie tutaj są takie konkretnie te kolory, które znajdują się właśnie na tym kołnierzu. I w ten sposób ten kołnierz sobie tutaj ozdobiłam. Podkreśliłam go troszeczkę gipiurą, dlatego że jak nie było tego obramowania, to byłoby to zbyt takie surowe, a jednak tutaj zadziała się taka spójność, więc płaszcz jest gotowy. I tak naprawdę wiem, że może to wydawać się, że kilka elementów tylko jest przyszytych. Nie, tu było też bardzo dużo pracy tak naprawdę i też musiałam tak poprzyszywać te elementy, żeby tutaj nie było widać, słuchajcie, żadnych nici. Tak naprawdę, żeby żadnych tutaj nici, żeby to było wszystko dopracowane. Już tak wiecie, staram się naprawdę, yy, uczę się właściwie cały czas takiego dopracowywania wszystkiego, dbania o yy, każdy tutaj szczegół. I muszę jeszcze Popracować nad wszywaniem metek, <laughs> dlatego że robię to ręcznie i, no i to tak wychodzi jak wychodzi, czasem pięknie się przyszyje, a czasem jest po prostu kicha i muszę od nowa brać drugą metkę, bo ta już się zazwyczaj nie nadaje i tak po kilka razy przyszywać, ale ja muszę być pewna, że coś jest zrobione już tak, wiecie, na tip-top, perfekcyjnie. Ja muszę być zadowolona, czuć taką satysfakcję, wtedy jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. No i teraz jako pierwsza taka koszula, którą udało mi się ostatnio kupić. Jakżeżby inaczej, u mnie zawsze koszule są w moich filmach, dlatego że ja koszulę no, uwielbiam, a będąc w second handzie i widzieć takie cudo i nie wziąć go, no to ja bym chyba nie mogła zasnąć. Także kupiłam kolejną koszulę, takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam, bardzo się cieszę. Ta koszula ma, łączy bardzo dużo pięknych takich kolorów, które ja uwielbiam i one są takie jesienne, śliczne, ożywiają tę porę roku, sprawiają, że jest ona taka naprawdę piękna. Ja kocham jesień, wszystkie pory roku kocham, bo z każdej da się coś takiego wydobyć pięknego i jakąś taką radość, tylko trzeba po prostu się w to bardziej zagłębić, poczuć ten klimat, wiecie. Dzisiaj na przykład jest u mnie bardzo wietrznie, no jest tak wietrznie, że, że myślę, że ja tak się śmieję, że głowę by mogło urwać. Nie no, mojej głowy nie urwie, ale, ale natomiast, ale natomiast ten wiatr też jest jakiś taki fajny, jest, ma coś w sobie takiego fajnego, ten szum to też jest takie pobudzające do działania, przynajmniej ja tak mam, że na przykład już jakiś pomysł kolejny mi się zrodził, przez to, że szumi na zewnątrz, to już jakiś, jakiś taki, jakąś taką motywację mam do zrobienia kolejnego na przykład projektu. Wracając jeszcze do tej koszuli, ja zawsze coś Wam opowiadam, a w międzyczasie jeszcze jakaś myśl i tak nie wiem, czy to jest takie dość spójne, ale ja już tak mam po prostu. Kochani, ta koszula jest ogólnie jest taką koszulą mięsistą, jest to taka harmonijka, czyli taka plisowana koszula, jest ona oversize'owa na mnie po prostu i bardzo, bardzo mi się podoba też tutaj różne, różne kombinacje, bo butów mam, wiecie, że sporo i tak naprawdę jakiś tutaj kolor, jak będę chciała sobie pozmieniać, no to to nie będzie żaden problem. Teraz, kochani, taka sukienka, którą kupiłam w tania odzież retro w dniu dostawy. No i ta sukienka po prostu ym, skojarzyła mi się, jak ją zobaczyłam, z krainą lodu, z krainą takich, wiecie, lodowych kulek, e, czymś takim, z taką epoką lodowcową. No, po prostu zakochałam się w tej sukience. Na pierwszy rzut oka jest ona taka, e, taka weselna, powiedzmy, a ja wiedziałam, że ja zmienię jej charakter i ja będę w niej chodziła na co dzień, e, więc e, Fioletowe dodatki. Pomyślałam sobie, że tutaj fiolet może wyglądać naprawdę fajnie, może tutaj zmienić charakter tej właśnie sukienki, bo gdybym teraz na przykład, wyobraźmy sobie, założyła białą koszulę, szarą koszulę, no to ona pozostałaby jednak w takim, w takim klimacie weselnym, w takim, wiecie, no już tak mówię przykładowo weselnym, no bo, bo człowiek nie chodzi na jakieś bale, nie wiadomo co, więc te wesela są taką raz na jakiś czas odskocznią człowieka, takim wielkim wyjściem. To też mi właśnie to na myśl tak przyszło. Natomiast ta fioletowa koszula, którą ubrałam, zmienia charakter jednak tej, tej sukienki i powoduje, że ona nie jest, na niej nie ma, nie jest pokryta lodem, kostkami lodu, tylko w tym momencie ona jest pokryta kroplami deszczu. Deszczu, czyli jesienią pada deszcz. U nas wczoraj, wczoraj właściwie tak padało cały dzień i to jest, są krople deszczu. Jeżeli będę chciała ją ubrać zimą, bo tak się zadzieje, no to wówczas dodam inne trochę dodatki, żeby to wyglądało jak, jak właśnie kostki lodu, a na dzień dzisiejszy cieszę się, że dodałam fiolet i są to krople deszczu. Po prostu już y, więcej nie będę tutaj y, mówić na temat tej sukienki. Ogólnie rzecz biorąc, tak się prezentuje. Y, było kilka takich y, nieubytków, a wisiały te cyrkonie, wiecie, tak na jednym włosku, na jednej niteczce, więc najpierw to sobie wszystko y, poprzyszywałam, naprawiłam, zabezpieczyłam, no i wówczas sukienkę dopiero wyprałam, bo bałam się, że po prostu ona się rozsypać, rozsypie całkiem. No bo tak jak wiadomo, jak coś się zaczepi i gdzieś to jeszcze zostanie nadszarpnięte, no to to się po prostu posypie i później, wiecie, jest, jest co zbierać. Kolejna rzecz to jest taki blazer, kupiłam go jakiś czas temu też, musiałam go wypielęgnować, był skosmacony. Natomiast bardzo, bardzo mi się podoba. Nie pokazywałam go do tej pory, dlatego że on tak wisiał i czekał. Wisiał i czekał na coś, co przyjdzie mi po prostu do głowy. Nie skupiałam się za bardzo na nim. Wiedziałam, że mam taką perełkę w swoich tutaj zbiorach przygotowaną, żeby Wam po prostu ją pokazać. Natomiast dzisiaj przyszedł ten dzień, że popatrzyłam na niego, popatrzyłam na wieszak z sukienkami i od razu pomyślałam sobie, dobra, ta żółto-czarna będzie tutaj naprawdę bardzo ładnie wyglądała i będzie to fajna taka stylizacja, dość elegancka, wytworna. Ja tutaj jeszcze widzę oczywiście odpowiednią fryzurę do tego, bo nie zawsze też y, y, te fryzury, które ja na przykład danego dnia Wam pokazuję, one są do czegoś konkretnego, ale nie do wszystkich stylizacji mogą pasować. Fryzura jest też bardzo ważna. Ja za bardzo też nie umiem sobie tych fryzur, słuchajcie, robić. Kombinuję jak mogę. Naprawdę. Lubię koki. Ogólnie podobają mi się teraz koki takie niższe i na przykład w tej, w tej stylizacji widzę u siebie taki niższy kok i czerwone na przykład usta, albo jakieś takie szalone. Na pewno nie jakieś takie neutralne.
Teraz, kochani, kolejna perełka, to jest przepiękny żakiet, bardzo elegancki, z wyższej półki. Z wyższej półki jest to żakiet francuski, Szaragano jest tutaj napisane i to widać od razu, że to jest coś takiego bardziej ekskluzywnego. I za to kocham second handy, za to, że tam można znaleźć naprawdę rzeczy przecudowne i stworzyć z nimi stylizację na najwyższym po prostu poziomie. Czyli nie trzeba wydawać po dwanaście tysięcy za żakiet, załóżmy, tylko można sobie kupić coś przyziemnego, ale coś, co będzie wyglądało właśnie jak ten żakiet za dwanaście, dwanaście tysięcy, po prostu. Z tyłu tak się prezentuje ten żakiet, jest po prostu rewelacyjny jak dla mnie i co mi się w nim najbardziej podoba, to chyba oczywiste, że kołnierz. Uwielbiam takie połączenie, taki właśnie taki dalmatyńczyk ala, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam, raz mówię krowa, raz dalmatyńczyk, to mi się miesza. Ogólnie ten wzór bardzo do mnie przemawia, też niedawno pokazywałam Wam taki, taki blazer, kupiłam też właśnie w taki wzór i on jest u mnie teraz też powiedzmy numerem jeden, bo wiecie, to się codziennie zmienia, jak ja jeżdżę praktycznie codziennie na zakupy, to tych numerów jeden jest mnóstwo. Tak mogę sobie to nazywać. Jakbym miała jedną rzecz wybrać, kiedyś Wam pokazywałam, to jest numerem jeden u mnie w całych w ogóle zbiorach, sweter mój wrąby i tak na razie to wszystko yy, i na razie tak zostaje, a, a tam takie, wiecie, jedynki jeszcze, jakieś pojedyncze numery jeden, to, to tego się trochę znajdzie. Dobra. Kolejna rzecz to jest płaszcz taki vintage, ale on jest taki burgundowy, taki naprawdę bardzo fajny, z tych takich szeleszczących, czyli dołączy do mojej rodziny płaszczy szeleszczących, które po prostu żyją swoim życiem. Ja to tak nazywam. Ten płaszcz jest na mnie oczywiście yy, nie za duży, a oversize'owy, nazwijmy to w ten sposób. I tutaj założyłam do tego płaszcza dwa paski, właściwie ten, który jest tutaj, no to został, sobie go związałam, jest to fajnie. Akurat tutaj się przydaje, bo nie zawsze te paski mi pasują. No i dodałam jeszcze srebrny pasek i też właśnie srebrne botki, srebrne takie dodatki, żeby troszeczkę ten płaszcz uszlachetnić, ożywić. On jest niesamowicie takim, bym powiedziała na pierwszy rzut oka, elegancki, pomimo że jest takich płaszczy przeciwdeszczowych, szeleszczących, to ma coś w sobie, coś, co mnie jednak urzekło, przyciągnęło moją uwagę i, i dlatego go kupiłam. On na żywo fajnie się tak, słuchajcie, mieni. Ja widzę siebie w tym płaszczu, jak zbieram kasztany. On jest w kolorze takich kasztanów, powiedzmy, są takie niektóre kasztany, takie wypolerowane, piękne. I ja już wiem w Łomży, gdzie jest takie drzewo, które kasztanowiec. Tam jest bardzo dużo kasztanów i ja po te kasztany pojadę. Właśnie w tej stylizacji zabiorę Alberta, zabiorę Franka, będziemy zbierać kasztany i Albert zrobi mi tam zdjęcie. Ja już sobie to zaplanowałam właśnie pod kasztanowcem. Także mężu, szykuj się na zbiory kasztanów ze swoją rodziną.
Kolejna rzecz to jest bluzka. Bluzka, którą widziałyście i tutaj nie mogę powiedzieć, że dokonałam przeróbki, bo w sumie teraz y, słowo przeróbka dla mnie nabrało trochę innego znaczenia. Tutaj zadziała się pewna modyfikacja. Zostało coś obcięte i powiem Wam, że ja to Wam już pokazywałam bardzo, bardzo dawno temu. Początki moich filmów, nie wiem, który to był film, nawet nie wiem, czy dwucyfrowy. E, Natomiast wtedy rzeczy jeszcze nie mierzyłam na sobie. I tak pokazywałam, wiecie, na zasadzie prób i błędów, no bo musiałam się tutaj jednak rozwinąć, wczuć w ogóle w klimat tego wszystkiego, yy, otworzyć się na pewne rzeczy. Także dzisiaj pomyślałam, że pokażę Wam tę rzecz, bo ona jest bardzo fajna. I to jest takie małe dzieło sztuki, można powiedzieć. Ja lubię takie stare rzeczy, takie po prostu e, z duszą. I to jest taka bluzka, która odnajdzie się i teraz, i właśnie w tym sezonie jesienno-zimowym, czyli, e, czyli takim okresie też sylwestrowym, karnawałowym bardziej, ale również teraz, bo ona ma fajne połączenie kolorystyczne. Fiolet z taką zielenią, no to jest rewelacja. E, oczywiście szukałam tutaj butów odpowiednich, chciałam takie zielone, ale kozaki, ale chyba takich nie ma. Nie wiem, może ktoś kiedyś takie stworzy i ja sobie będę mogła takie kupić. Natomiast ubrałam w ogóle coś innego i założyłam do tej stylizacji spodnie robocze. Siwe, szare, takie spodnie robocze. Naprawdę tak jest nawet na nich napisane. Natomiast ja lubię je przemycać tutaj do jesiennych stylizacji, bo one są tak ciepłe, w nich się nie da zmarznąć, więc jeżeli jestem nawet taka chora, przeziębiona lekko powiedzmy, no to zakładam sobie wtedy te spodnie i wiem, że nawet jak jest jakiś wiatr czy coś, to ja w tych spodniach y, będę uratowana, będzie mi bardzo ciepło, ale też lubię je ożywiać, żeby nie było widać, że jednak są jakieś spodnie robocze, więc cekinowa bluzka jak najbardziej tutaj pasuje. Kolejna rzecz to taka bluzko koszula, ale ona ma bardzo fajne wzory. Jeżeli tutaj bardziej się tak przyjrzę, to widzę i kwiaty, i motyle, a film o motylach też dla Was planuję nagrać. Także może w przyszłym tygodniu zobaczę, jak, jak tam będzie, będę stała czasowo. Natomiast jak tam będę stała z czasem, o. Więc taki film się pojawi, ale dzisiaj chciałam Wam tą bluzkę już pokazać i to będzie taka stylizacja jeszcze wiosenna, powiedzmy wiosenno-letnia. Można oczywiście to jakoś przemycić jesienią, bo tutaj jest piękny kolor oliwkowy. Ja się zakochałam w tym kolorze, stąd też widać paznokcie. Zazwyczaj tylko akceptuję na, na dłoniach kolor czerwony, bo uważam, że jest klasyczny, piękny, ale naprawdę ten oliwkowy kolor tak mi się podoba i poleciałam szukać lakieru <laughs> właśnie w tym kolorze, bo zaczął mi się ten kolor bardzo podobać, już ostatnio o tym też wspominałam. Ubrałam na tą bluzkę taką bardzo dostojną rzecz, która, która jest takim dziełem sztuki.
I oczywiście to jest bardzo trudna rzecz do noszenia w gruncie rzeczy, bo ona nie do wszystkiego pasuje. Ma swój taki klimat, ma swoje, żyje swoim życiem i czasem trzeba z nią dobrze zagadać do tej, dobrze zagadać do tej rzeczy, żeby ona zgodziła się tutaj gdzieś wystąpić. No i, no i dzisiaj się zgodziła właśnie i tutaj jakby troszeczkę się polubiły te dwie rzeczy, nie pokochały, ale polubiły i myślę, że tutaj y, dzięki temu ta bluzka zyskała takiej szlachetności, a tamta, y, tamta jakby rzecz też wiele nie straciła uroku. Kolejna rzecz to jest coś takiego nietypowego. To jest chyba koszula, ale no jest taka inna, cała gnieciona, jest taka bardzo artystyczna i ja bym ją naprawdę widziała w takich filmach porównawczych z, z takimi projektantami z najwyższej półki i myślę, że ona się może właśnie do tego przydać. No jest to taka koszula bardzo, bardzo oryginalna. Dużo fajnych kolorów, coś co ja bardzo lubię, jest taka ciepła. Jak ja na nią patrzę, to jest mi ciepło. Czuję się, jakbym piła gorącą herbatę z goździkami. Macie takie poczucie? Ja na przykład widzę właśnie taką herbatę z goździkami i czuję się bardzo dobrze, bardzo tak komfortowo, do tego jakiś fajny koc. Koce też muszą być fajne i jestem zadowolona. W międzyczasie gdzieś oglądam z Frankiem bajki i wszystko gra. Także z tyłu ona tak się prezentuje. Jest ona na mnie oversize'owa. Słuchajcie, odkryłam też, że można ją nosić na tej drugiej stronie, bo ona ma guziki też, ale jest tutaj metka, no więc z metką taką głupio by było chodzić. Ona jest przyszyta bardzo w, w, w dwóch miejscach, jak widzę, więc to jest sekunda, dosłownie sekunda i tej metki nie ma. Ale ogólnie koszula bardzo mi się podoba. Ojejku, kochany, słuchajcie, futro, ale to futro jest tak ciężkie, e, o matko, że normalnie bardzo ciężko mi je trzymać i muszę to szybko powiedzieć. Mogę tak? Dobra, będę takie trzymać, tak śmiesznie. To jest futerko oczywiście kupione w second handzie, kocham takie futra, w takim futrze nie zmarzniemy. To jest futerko sztuczne. I też, słuchajcie, jest, nie wiem, czy podszewka jest w stanie idealnym, nawet tam nie zaglądałam, wyprałam je w pralce, dobrze, że mam taką większą pralkę, bo takie wielkie futro to do zwykłej pralki takiej z, z mniejszym bębnem to jest ciężko włożyć. Wiem, bo kiedyś próbowałam i nigdy nie udało mi się takiego futra wyprać. Ono ma kaptur. Ten kaptur to tak przemilczę, dlatego że ja kapturów nie za bardzo lubię, wolę mieć opcję, wolę mieć wybór. Ja lubię mieć w życiu wybór, czyli tutaj przydałyby się guziki, możliwość odpięcia. No ale dobra, nie mamy tutaj wyboru, ja nie mam, więc zostaje ten kaptur, niech już będzie, jakoś to przemilczę, a jak się uprę, to go wytnę, wyrzucę, pozbędę się jego, a sobie tutaj coś innego zrobię. Z tyłu tak się prezentuje, to tak szybciutko. No jest to taki cieplaczek, bardzo lubię takie rzeczy, mam jeszcze coś takiego w, panterkowego, ale taką, takiego bardzo fajnego. To nie wiem, co to jest za wzór. Słuchajcie, ja nazywałam to żyrafa. To jest moja żyrafa i myślę, że naprawdę teraz musi być bardzo zimno, żebym sobie te, tego futrzaka ubrała. To jest taki bardziej klimat już zimowy, ale jesień też potrafi ym, bardzo mocno obniżyć temperatury, czyli tak trzy stopnie i ja już w takiego futrzaka sobie śmiało wskakuję. Nie trzeba go zapinać, nie trzeba tutaj się, wiecie, opatulać, bo już można ugotować, ale tak rozpięty, no to Francja, elegancja, po prostu. Kochani, pod moim futer, futerkiem, futrzakiem wielkim, żyrafą wystąpiła taka sukienka, tylko że ja zrobiłam sobie z niej bluzkę, właściwie zrobiłam, no wpuściłam do środka część materiału i to jest bardzo fajna opcja. Tutaj akurat wybór jest, bo można to nosić jako sukienkę, albo można to nosić jako bluzkę, bo ten materiał jest taki śliski, jest taki przyjemny i można sobie naprawdę tutaj kombinować, ściągnąć wszystko, wpuścić, wypuścić. Rewelacja, uwielbiam takie rzeczy. To jest jak dzieło sztuki, jak taki, takie klimaty Dolce and Gabbana, coś, coś w tych klimatach takich, no nie wiem, mi się to kojarzy z, z jakimś barokiem trochę, no nie wiem dlaczego, ale tak te wzory w ogóle, z czymś takim bardzo szlachetnym. O, dobra. I to jest, słuchajcie, kochani, w rozmiarze trzydzieści sześć. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Jutro też będzie film, jutro jest sobota, czyli yy, haul wyprzedażowy. Będę miała bardzo dużo rzeczy dla Was, dlatego że jak byłam chora, to robiłam porządki. Więc trochę rzeczy fajnych będzie. Nie trochę, a nawet bardzo dużo. Tylko oczywiście, jeżeli znajdę czas jeszcze na, na te wszystkie rzeczy, żeby jutro pokazać. Mam nadzieję, że tak, ale jak ja się uprę, to tak będzie. Więc zapraszam Was jutro i dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole, ale nie to chciałam jeszcze powiedzieć. To jest taka moja formułka, ale chciałam też powiedzieć, że jestem bardziej aktywna teraz na Instagramie, bo wpadłam na świetny pomysł, żeby dodawać te relacje po prostu, te screeny moje z filmów i, i tam jesteście też na bieżąco ze wszystkim. O, i myślę, że to jest super. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.